Przechodząc do podsumowania tego, co już powiedzieliśmy na tej konferencji, mogę jeszcze raz podkreślić, ten zarząd, jego praca to tylko i wyłącznie administrowanie naszą dzielnicą. W naszej ocenie to za mało. Mieszkańcy Ursynowa zasługują na więcej, na nowe pomysły, na ciekawe inicjatywy. Finanse, tak jak powiedzieliśmy, praktycznie 0 złotych nowych funduszy, tylko te fundusze, które albo my pozyskaliśmy, albo które w jakiś sposób miasto tak i tak przewidziało dla naszej dzielnicy. To również jest złamanie tych obietnic, bo przypomnę, jak Platforma miała zacząć rządzić w naszej dzielnicy, to miała być ta synergia pomiędzy dzielnicą a władzami miasta. Niestety my nie widzimy tej synergii, w każdym razie w wymiarze finansowym, bo nowych środków nie ma, jak nie było, tak i nie ma. Nowokabacka, to znowu, tak jak powiedziała koleżanka Goretta Szymańska, to jest zakorkowanie Kabat, to jest brak rozwiązań systemowych związanych chociażby z wybudowaniem parkingu Parku i Jedź na Kabatach, co w jakiś sposób może byłoby odciążeniem. Nie, to jest wpuszczenie tylko i wyłącznie nowego strumienia samochodów na Kabaty, co po prostu zakorkuje. I my takim działaniom się sprzeciwiamy. Jeśli jesteśmy na terenie Kabat, to co też już zostało powiedziane, rozbudowa Tesco. Ja tylko podkreślę jedną kwestię, że ten zarząd miał czas, miał kompetencje i ochotę, żeby wystąpić o dwa mikroplany. Tutaj przypomnę Państwu, to są mikroplany związane z nowym kompleksem oświatowym przy ulicy Zaruby oraz przedszkolem przy ulicy Tanecznej. Niestety zabrakło takiej woli politycznej dla mikroplanu, dla Tesco. Mimo że inicjatywa mieszkańców Ursynowa buńczucznie broniła tego przed wyborami, dzisiaj analizują problemy, wysyłają interpelacje, żadnych konkretów, tak? To powinien być kolejny, trzeci mikroplan, który by pomógł mieszkańcom Kabat, zmniejszając tą kontrowersyjną inwestycję. Jeśli mówimy o oświacie, to tak jak bardzo dobrze powiedział Jarek, to są dwie bardzo wyjątkowe placówki, które powinniśmy bronić. Dlaczego powinniśmy bronić? Ponieważ są to bardzo unikatowe kompetencje, szczególnie kadry nauczycielskiej. Jeśli zaczniemy wygaszać, czy w jednej, czy w drugiej placówce te profile, czyli profil ratownictwa medycznego w CIKS-ie, czy chociażby Czy chociażby te klasy terapeutyczne w Gimnazjum 96. Za chwilę nie będzie te kompetencje nauczycielskie, nie będziemy mogli odtworzyć. I symbolicznym też jest fakt, że Gimnazjum 96, gimnazjum terapeutyczne, było otwierane przez ówczesnego przewodniczącego Rady pana Wojciecha Matyjasiaka w końcówce lat 90. Dzisiaj ta sama osoba, będąca już członkiem zarządu dzielnicy Ursynów, będzie prawdopodobnie zamykała tą placówkę, którą wcześniej otwierała. Jest to bardzo przykre stwierdzenie. Niestety prawdopodobnie będziemy mieli do czynienia z taką sytuacją. No i oczywiście tutaj takie kwestie jak bazarek na dołku, czy kwestie nieuregulowanych własności gruntów ursynowskich, to co się dzieje w spółdzielniach, to, że ludzie nie mogą sprzedawać swoich mieszkań, bo żaden bank, bo nie mogą sprzedawać, gdyż nie mają ksiąg wieczystych, tak? Nikt nie kupi dzisiaj, nie kupuje mieszkań za gotówkę, tylko za kredyty hipoteczne, które są wpisywane do księg wieczystych. Koło się zamyka i tutaj wymagamy na pewno większych działań władz dzielnicy. Takich działań na tą chwilę nie dostrzegamy. To wszystko, co udało nam się przez te 100 dni dostrzec, zarówno kwestie, które uważamy, że mogłyby być lepiej przeprowadzone, jak i rzeczy, które również dostrzegamy pozytywy, bo również takowe są. Natomiast tego jest za mało. Bardzo Państwu dziękujemy za spotkanie, za wysłuchanie tego, co mieliśmy do przekazania. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze takie konferencje organizowali przy innych wydarzeniach. Bardzo dziękuję.